Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Witam serdecznie, obok mnie Barbora Bálintová, koszykarki.
Wrzesiński.
Przepraszam. <laughs> Zgadza się, zgadza się. Od, już od półtora roku około, przepraszam, tak, jak najbardziej.
Tak.
Ale panieńskie, panieńskie też jak najbardziej.
Tak.
Jest Bálintová, teraz już Barbara Wrzesiński, Barbora Wrzesiński, jak słusznie, jak słusznie mi poprawia. Z V B W Arki Gdynia, to, tu, tutaj, tutaj, bez, tutaj bez poprawki.
Tak.
No i z perspektywy też bez Polonii, że bez poprawki, a aczkolwiek szkoda, że druga wygrana Arki. Poproszę krótki komentarz z perspektywy parkietu.
Myślę, że pierwsza połowa była bardzo dobra z naszej strony. Dobrze, żeśmy zagrali. Myślę, że było dziewiętnaście punktów dla nas na połowie i druga połowa nie była za bardzo z naszej strony. Polonia się wróciła do meczu i nam się to nie może zdarzać, a mam nadzieję, że w następnych meczach będziemy lepiej grać.
Mhm. No w końcówce rzeczywiście tutaj y, trener musiał wrócić do, do podstawowej piątki w zasadzie, do wyjściowej piątki. Co jakby zadecydowało, że gdzieś tam Polonia jeszcze tą walkę zdołała nawiązać w twojej ocenie?
Myślę, że w ataku żeśmy mieli otwarte rzuty, po prostu sme ich nie trafiali, mieliśmy dobre pozycje i później sme niedobrze brani, bronili.
Mhm.
I myślę, że Polonia dała jakieś ciężkie rzuty i też otwarte, że sme, no, po prostu sme dobrze nie bronili.
Mhm.
Ja myślę, że w, oni w pierwszej połowie było, ile mieli punktów Polonia?
E, było z pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dwóch bodajże tak było.
pięćdziesiąt do, do, no i w drugiej połowie nam dali czterdzieści punktów i ja myślę, że to jest bardzo dużo.
Mhm. Okej, czyli, czyli gdzieś tam też będzie z tego meczu nauka, nauka na, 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 <laughs> na, <laughs> nauka na przyszłość.
Oczywiście. Na pewno. Na pewno.
Dla ciebie to jest, dobrze liczę, czwarty sezon w Arce, czy, czy, wie, czy więcej?
Tak, czwarty. Czwarty.
To było trochę jak powrót do domu.
<laughs> Tak, bo już jest to mój dom.
<laughs> Ten, e, co cię skłoniło do, do powrotu do, do Trójmiasta?
E, męż. <laughs> E, dlaczego?
<laughs> Oprócz męża. <laughs>
<laughs> No też e, ja bardzo lubię klub.
Mhm.
Bardzo mi się tam podobało, byli to moje najlepsze lata mojej kariery i
Dwa złote medale też między innymi twój, swoim udziałem.
tak, tak, to i bardzo lubię klub i ludzi, którzy pracują tam i po prostu całe to Trójmiasto mi, mi jest bardzo dobre i dlatego i wróciłam i właśnie teraz już jestem w domu.
Mhm. Mhm. Ty pochodzisz z, z, z Koszyc, tak? Zgadza się?
Tak.
E, I tam drużyna, w której też miałaś okazję grać, to jest Good Angels, dobrze?
Tak.
Czy ty czujesz się takim trochę też dobrym aniołem Arki Gdynia?
No, mam nadzieję, że tak na mnie patrzą. <laughs> Ja nie chcę tak samo o siebie mówić, ale mam nadzieję, że jakoś pomagam zespołu.
Oj, zdecydowanie. Jesteś absolutną rekordzistką wszechczasów już od, od, od niedawna. Ponad siedemset pięćdziesiąt asyst to jest najlepszy, najlepszy wynik w klubie.
Tak.
Powiedz mi, na ile to jest, na ile to jest dar, a na ile to jest jednak ciężki trening, ta twoja umiejętność widzenia, po prostu dostrzegania koleżanek na boisku.
Jest to ciężki trening i dużo meczów, co zagrałam.
Mhm.
I doświadczenie też i też zawodniczki trafiają po moich asystach, bo to jest też ważne.
Czyli doświadczenie też dużo daje.
To nie jest tylko o mnie, ale o moich koleżankach też.
Okej, czyli rozumiem, że też trzeba mieć dobrego strzelca, do, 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 do którego się podaje, podaje.
Tak. <laughs>
Grałaś w lidze, grasz w lidze polskiej, grałaś też w lidze słowackiej, o której wspomniałyśmy, ale także w, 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 w czeskiej ekstraklasie. Reprezentowałaś Pragę, także zespół z Pragi, także Euroleague.
Mhm.
Pokusiłabyś się jakieś porównanie tych trzech lig z, z sąsiadujących ze sobą państw?
Na pewno jest Polska najcięższa. Tu jest bardzo dużo zespołów.
Mhm.
Te, w tym roku dwa zespoły grają w Eurolidze. Jak się nie mylę, trzy, cztery grają w Eurocupie?
E, możemy, możemy policzyć szybko.
Trzy.
Zagłębie Sosnowiec, Gorzów i, i, i Arka.
Gorzów i my. Tak. To jest pięć zespołów gra w jakichś europejskich pucharach i to jest bardzo dużo.
<laughs>
I te e, zespoły, które nie grają, na przykład e, Wrocław, a Poznań też są bardzo dobrze.
Mhm. Mhm.
E, Warszawa też gra dobrze.
Dziękujemy. <laughs> Staramy się.
To jest taka, jest bardzo wyrównana liga. E, na Słowacji, w Czechach jest tylko jeden zespół i te os- ostatnie, tak, absolutnie tamte mecze.
Czyli pra- Praga dominuje absolutnie, prawda? A, w, a na Słowacji?
Na Słowacji kiedyś było lepiej, ale teraz bardzo koszykówka poszła w dół i nie, nie ma taki poziom jak kiedyś.
Mhm.
E, grali trzy zespoły teraz w Eurocupie, ale nie jest to poziom jakiś kiedyś był.
Mhm. Mhm. A jak myślisz, z czego też wynika? Bo w, w Polsce też, okej, liga, liga jest na wysokim poziomie, ale no gdzieś tam polska reprezentacja, można powiedzieć, dopiero się odbudowuje jakoś gdzieś tam do, do, do sukcesu w przyszłości.
Mhm.
Jak, jak myślisz, co tutaj może być kluczem do tego, żeby też polska ekstraklasa, nic nie ujmując takim zawodniczkom jak ty, czyli zagranicznym zawodniczkom, które oczywiście też podnoszą, podnoszą tutaj poziom rywalizacji, ale żeby polskie zawodniczki odgrywały większą rolę po prostu.
Mhm. Mhm. Ja myślę, że teraz to zmienili, że musi być Polka do dwudziestu trzech lat i jak to my mówimy, stara Polka.
<laughs> No chciałabym.
Myślę, że to pomognie reprezentacji i ja myślę, że już teraz widać, jak był ten pierwszy, ta kwalifikacja na Eurobasket, że Polska gra bardzo dobrze, wygrali mecz z Belgią i ja myślę, że w tych kwalifikacjach można na nich liczyć, że mogą pójść dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
I też ja myślę, że pomogło reprezentacji, że przyszła Stefani Mavunga, bo jest to bardzo dobry zawodnik, zawodniczka i jest bardzo, bardzo silna i ja myślę, że to pomognie kadrze Polski.
Mhm. Oby się twoje słowa spełniły. Bardzo dziękuję za rozmowę. Gratulacje jeszcze raz dla ciebie i dla twojego zespołu i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.